Witajcie. Dzisiejszy film będzie w formacie pionowym. To będzie ukłon do moich mobilnych widzów, którzy zdecydowanie najdłużej oglądają filmy. Tutaj nawet około 90% na film macie swój wkład, procent w obejrzeniu. A chciałbym dzisiaj omówić, w jaki sposób wybierać okulary, w jaki sposób je kustomizować i czego unikać. Przykład to będą te Alby, które są dość mocno skustomizowane, ale nie tylko. Powiedzmy, że jest to materiał ogólny. Ale Alba będzie tu świetnym przykładem, bo ja się z nimi bardzo nie mogłem dogadać z początku z tymi okularami i stąd pomysł ich kustomizacji. Jeśli chodzi o wybór okularów, to czy będą to okulary za dwie stówki czy 1000, bo myślę, że poniżej dwóch stówek to wybieramy po prostu to, na co możemy sobie pozwolić cenowo. To najważniejszym kryterium jest jakość szkieł i zawsze to powinien być priorytet. Nie tylko jakość filtrów UV, ponieważ ten jest z reguły na najwyższym poziomie, nawet w okularach po kilkanaście złotych. Wynika to nie tylko z procesu nakładania filtrów w produkcji, ale bardzo często też z zabarwienia czy materiału soczewki. Wybierając szkła powinniście zwrócić moim zdaniem przede wszystkim uwagę na to, żeby dioptria była zerowa. Czyli żeby nie powiększały, nie pomniejszały. W ten sposób będziecie mogli spokojnie niemalże całą dobę takie szkła użytkować. Druga rzecz to grubość i wytrzymałość szkła. Jeżeli to są okulary bez ramek, to najczęściej nie ma z tym problemu, ale przy tańszych okularach, takich dostępnych w dużych sieciach sportowych, bywa z tym problem i one niby mają już jakąś tam ściemę wytrzymałości i jakieś tam udawane normy niby tam do strzelań z wiatrówki czy coś, to bardzo często są po prostu zbyt cienkie i nie wytrzymają uderzenia o ziemię, a bardzo często też szkła z normą Stanag, czyli bojową, też nie wytrzymują uderzenia jakimś większym fragmentem czy upadku na ziemię. Także wybieramy szkła, które są grube, po prostu budzą nasze zaufanie. Wybieramy tylko szkła, których jesteśmy pewni. Kolejna sprawa, na którą warto zwrócić uwagę, to powłoki, czyli Jakieś różne lustra, rzeczy, które Wam się podobają wizualnie bądź nie, ale też powłoki zapobiegające parowaniu czy rysowaniu. Tutaj akurat mogę powiedzieć, że Alby pod względem rys są naprawdę pancerne, ale to Wam opowiem później. Kolejną rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, to barwa soczewek. Dobrze, żebyście wybierali soczewki, w których po prostu możecie jeździć przy różnym oświetleniu, nie tylko w przypadku mocnego słońca bądź cienia. I tu nie musicie wybierać tylko fotochromów. Fotochromy to jest temat rzeka, fotochromy to jest temat, który jest bardzo ciężki i na dzień dzisiejszy powiem tak, z fotochromów w kategorii 1-3 to tylko Oakley Rudy Project, reszta to są fotochromy odstające od tych dwóch producentów po prostu. A jeśli chodzi o 1-2 fotochromy z dodatkowym zabarwieniem szybki, no to artykuł znajdziecie w zakładce Moja społeczność. Wybierając zabarwienie szyby, warto też, żeby wybrać zabarwienie, które pozwoli nam szybko dostosować oko. Każdy ma inne źrenice i mi na przykład w niebieskich szybach się bardzo szybko dostosowuje, w brązowych też, ale we wszelakich innych szarościach mam z tym duży problem. Dlatego warto kupować okulary, które możecie przymierzyć, bądź okulary, które możecie odesłać. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę i moim zdaniem powyżej tych 200 zł obowiązkowa, no bo jeżeli wydajemy przynajmniej 200 na okulary, wiadomo, że jak ktoś będzie mógł, to wyda 1000 i więcej, ale żeby jednak ta szyba była wymienna. Z dwóch powodów. Pierwsze, jednak te tańsze okulary, to one nie będą zbyt pancerne i z reguły po sezonie takiego codziennego użytkowania każdy będzie chciał sobie wymienić. Drugi temat i chyba nie mniej ważny, to kwestia tego, że w lato ja używam innych soczewek, na jesieni innych, w zimę innych i tak dalej, i tak dalej. To niezależnie od tego, czy jest pogoda inna, bo to wtedy też czasem używam innych soczewek. Ale po prostu fajnie, żeby to był produkt kompleksowy i nie jednorazowy. Także ja unikam zawsze soczewek, które są niewymienne. Kolejna sprawa to oprawka. Chyba też jedno z najważniejszych zagadnień. I tutaj ja właśnie na przykładzie oprawki nie mogłem się dogadać z Albą, z Albami, z tymi okularami, bo to nie kwestia firmy.
Żeby to były oprawki wygodne. I jeżeli zamówicie sobie z firmy, gdzie możecie zwrócić, to pochodzicie w nich sobie po domu i stwierdzicie po 5-6 godzinach, czy cisną, czy nie. A jak przymierzycie w sklepie, gdzie nie możecie zwrócić, to się może okazać, że w sklepie nie cisnęły. A w momencie jak spędzicie na rowerze 11-12 godzin, czy tak jak ja w tych Albach chodzę tylko na spacery, nie jeżdżę w nich w ogóle na rowerze, to dyskomfort będzie na tyle duży, że więcej ich nie założycie. Jeśli chodzi o materiały oprawek, to nie patrzyłbym na to, czy to jest TR90, czy to jest jakakolwiek żywica, czy cokolwiek innego. No byle nie były metalowe, bo to może powodować jakieś niebezpieczeństwo silnego przebicia twarzy w razie co. A TR90 to prawie każdy producent opisuje i to raz są fajne oprawki, raz dziadostwo. Kolejna rzecz to jednak serwis producenta i kontakt z producentem, ponieważ no ja przerobiłem kilkadziesiąt par okularów i zdarzało się, że po prostu były okularami wadliwymi bądź nie spełniały norm i wtedy kwestia, czy ktoś Wam spróbuje wcisnąć ściemę, że to był prototyp i niechcący wyszło, czy nie. No ale dostaniecie albo inny model, albo zwrot pieniędzy, a nie sytuację, że ktoś będzie udawał, że tematu nie ma. A to jest dość częsty problem, to nie jest kwestia jedna na 100 par czy 100 modeli, tylko częściej, szczególnie w nowych markach bez historii. No i teraz kwestia kustomizacji. Ja wybrałem Alby z dwóch powodów. Jeden to zachwalał Janek z Dobrych Rowerów, jakie to one wspaniałe. I tam poruszył temat właśnie oprawek. I poruszał też temat oprawek innego modelu, który już mam. I powiedział, że ten co mam to dziadostwo, a te są świetne. Zostawię ten temat na boku i zaraz Wam wytłumaczę też dlaczego. A drugi film no to nagrał Zielony F16. Nie mam do obu pretensji. Zielony podkreślił, że nie ma dużego doświadczenia z okularami i jemu pasują. Natomiast pierwszą parą były fotochromy z czarnymi oprawkami. I oczywiście jest to kwestią kształtu twarzy. W tej chwili dostała je moja przyjaciółka i w momencie jak je założyła na głowę, to powiedziała, że leżą idealnie. I wtedy jest ok. Natomiast dla mnie były to paskudnie niewygodne oprawki. Paskudnie. To jest niewyobrażalne. Po około godzinie cisnęły już na głowie na tyle nieprzyjemnie, że w ogóle nie byłem w stanie ich użytkować.
Fotochromy też pozostawiają bardzo dużo do życzenia. Natomiast było to tak, że nabyłem w międzyczasie brązowe szkła, bo były to okulary, gdzie myślałem, że na rowerze spędzę w nich mimo wszystko dużo czasu. I szkła te brązowe, które widzicie, i fotochromy pochodziły ze sklepu Alby, więc tutaj nie ma możliwości pomyłki. No i poza rozmiarem okularów to też duże moje rozczarowanie budzi nosek, który w oryginałach jest moim zdaniem nieregulowany. Tu są różne opinie. I bardzo twardy. Widziałem chińskie odpowiedniki, idealne kopie, że tak powiem, i one ten nosek mają dużo milszy. Natomiast co mogę powiedzieć na plus o Albie? No, filtry są ok, nie są w najwyższej klasie na rynku. I tutaj pytanie, czy w granicach 200 euro nie powinny być, no, ale są w porządku. Jeśli chodzi o grubość szkieł, też są bardzo w porządku, natomiast te chińskie są jeszcze grubsze, dzięki czemu mogłem skustomizować oprawkę, do czego zaraz przejdę. Jeśli chodzi o nieparowanie, to Alby nie parują absolutnie w żadnych warunkach. Nie wiem, jakby trzeba może się zgrzać i mieć zabudowany kask, żeby był z tym problem. Aczkolwiek umówmy się, dla mnie nie są to okulary kolarskie, tylko takie hipsterskie trochę. Ja w nich chodzę na spacery. No i to w zasadzie jeśli chodzi o oprawki, to tyle. Nie trzeszczą, to plus, nie są zbyt ciężkie mimo dużych szkieł. No i poza tym, że nie parują, to też naprawdę ciężko je porysować. Ja Wam za chwilę pokażę te szkła. I miałem sytuację, gdzie ktoś mnie w pociągu popchnął, spadły mi, tutaj były powieszone, zamiast schować oczywiście w etui, to wisiały na mnie i spadły na posadzkę. Zakręciły się jeszcze na brudnej, spiaszczonej ziemi. No i się okazało, że jest zaledwie maleńka rysa, a myślałem, że już będzie po nich. Teraz dlaczego je skustomizowałem? No przede wszystkim, żeby osiągnąć jakiś poziom komfortu i żeby móc je mimo wszystko użytkować, bo to nie są szkła za dolara. I w pewnym momencie jeszcze był plan, żeby dalej użytkować fotochromy. Natomiast wiem, że ktoś nie miał okularów porządnych. Filtry w fotochromach są ok. Też, natomiast dla mnie szkła bardzo jasne i chyba w Rudy Project to jednak by były zakwalifikowane jako 1.2 niż 1.3. Natomiast Po takim minucie na słońcu robią się ciut ciemniejsze, no powiedzmy, że pewnie producent nie oszukuje i to jest to 1.3 w kategorii. Jeśli chodzi o oprawkę, to ja sobie zamówiłem elementy na AliExpress. Pomijając szerokość, pomijając inne aspekty, pomijając, że miałem wcześniej ramkę czarną, bo była taka najbezpieczniejsza, a reszta mi się nie podobała, jakieś pomarańczowe, zielone elementy. No to jednak ten nosek był najważniejszy i dlatego ta zmiana. W tym przypadku całkiem nieźle fitują też z elementami odzieży, a rysa jest tak mała, że nie jestem w stanie jej na kamerze w ogóle wychwycić. Także jak widzicie, szkła są bardzo wytrzymałe. Jeśli chodzi o tą maleńką rysę, to teraz jest na tle tego czarnego noska i to jest takie bardzo maleńkie uszkodzenie. W ten sposób one wyglądają. Plastik oprawki może nie jest najwyższych lotów, aczkolwiek ta górna ramka kosztowała 7 zł wraz z noskiem. Nosek jest na drucikach, regulowany, a za te przeźroczyste elementy wraz ze szkłem też brązowym, ale pokażę je Wam na jakimś ujęciu i zobaczycie, jak kiepskie są szkła z AliExpressu. Jedne i drugie Wam pokażę. To kosztowała oprawka razem ze szkłem 26 zł. Tak jak mówiłem, tu szkło jest oryginalne. 4 mm jest ta ramka szersza, więc dzięki temu mogłem sobie poszerzyć te okulary, już mnie nie cisną i nie przeszkadza mi wtedy kształt tych zauszników, a regulacja noska no to powoduje po prostu to, że jestem w stanie sobie dość mocno go dostosować. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego w ogóle zostałem przy Albie. No, z kilku powodów. Pierwszy to taki, że pierwsze dostałem w prezencie, więc skoro za nie nie płaciłem, to też się tak bardzo nie zraziłem fotochromami. Po drugie, te brązowe szkła pięknie podkreślają naturę. Tak jak mówiłem, ja często w nich chodzę na spacery, często zamiast roweru, kilkunastogodzinne, i od samego rana do późnej szarówki one mi odpowiadają. Całkiem nieźle też widać różne elementy w słońcu, nawet gdzieś na wodzie, także obserwacja różnych zwierząt jest tutaj możliwa. Kolejną rzeczą jest to, że one po prostu są bardzo mocno podrabiane i mogłem je tanio skustomizować, inaczej pewnie bym się pozbył też tych brązowych szkieł, a tak to rozważam zakup również różowych i dostosowanie ich sobie do wieczornych powrotów z takich wycieczek.
Cóż mogę powiedzieć więcej? No, są to fajne okulary dla mnie do wszelkich aktywności poza rowerem z różnych względów, ale do roweru mam kilkanaście innych par okularów. Te myślę, że będą dla mnie wystarczające jako jedyna para do spacerów takich przyrodniczych. Jak widzicie, ja też do takich spacerów ubieram się w podobnych kolorach jak te okulary, więc dobrze fitują. Są to różne buty, różna odzież, ale w zasadzie poza wyjściami w góry, które mi się zdarzają niezmiernie rzadko, gdzie wtedy ubieram się po prostu w sposób widoczny, no to te mi pasują, a jak chodzę na takie spacery, to najczęściej się ubieram w kolory, które troszeczkę mnie upodobniają do otoczenia, przez co jest łatwiejsza obserwacja zwierząt, bo <clears throat> ponieważ poza kanałem na YouTubie to ogólnie moja praca też w sporej mierze się przyrody dotyczy. No i też z przyzwyczajenia nigdy nie noszę żadnych tam moro czy pseudowojskowych elementów odzieży, bo mnie to trochę dziwi, jak ktoś nie jest aktywnym żołnierzem albo emerytem, już takim naprawdę po wieloletnim stażu. No to nie rozumiem, czemu ludzie takie ciuchy noszą, jest dużo fajnej odzieży, ale pewnie ktoś nie rozumie, czemu zakładam ja takie kolory. A wracając do okularów, już tak ostatnim słowem, to wybierajcie sobie marki, gdzie właśnie można coś skustomizować, gdzie są różne kolorowe elementy. Oakley na przykład się tym bardzo wyróżnia. Nie wiem, różne twardości nosków też się zdarzają, to jest też ważne. No ja mogę albo podsumować tak, jeżeli komuś będą pasowały do kształtu twarzy, to jest to jeden z ciekawszych produktów na rynku. Przede wszystkim produkt, który się wyróżnia czymś, nie jest kopią kopii kopii, bo tak teraz większość okularów wygląda, albo fascynacją Oakley do tego stopnia, że to się robi po prostu nudne i człowiek nie chce nosić. Mają też jakiś swój pomysł na te szkła, no bo ewidentnie, mimo że uważam, że jednak są to szkła dość oszczędnie zrobione, to mają pełną funkcjonalność i kolorystyka jest tutaj ciekawa. No i sam producent mówi o tym, że to jest Taki styl retro, czyli jednak można powiedzieć, że to są bardziej okulary fashion. Więc nie można też od nich wymagać, żeby wsiadając na współczesny rower, gdzie na cross country na przykład jest naprawdę udręka i na zjazdach, i na podjazdach, wszystko wszystkim pasowało, są to po prostu okulary duże, na pewno lubiane przez gravelowców i to nie mówię tylko o tych, którzy nagrywają na YouTube, ale po prostu czasem widzę te okulary. No i najważniejsza sprawa to oryginalność szkieł. Tak jak widzicie, ja nie mam większego oporu, żeby użyć elementu nieoryginalnego, jeżeli to sprawia, że będzie mi po prostu w nich wygodniej. Natomiast uważam, że używanie szkieł z AliExpressu, gdzie o ile może poziom filtra UV Wam się uda sprawdzić, to już na pewno nie sprawdzicie poziomu Blue Protect, który jest równie ważny. I może być tak, że będziecie nosili okulary, które się wydają świetne, a po jakimś czasie zaczniecie mieć problem ze wzrokiem, ponieważ oko będzie myślało, że jest chronione, nie będziecie mrużyć, a będzie światło się niewłaściwe dostawało. Ja w tym roku na testy dostałem takie okulary, gdzie po prostu po godzinie jazdy mam przekrwione oczy. Na fotometrze pokazywało, że filtr UV jest, ale jak odesłałem do ludzi, którzy mi kiedyś sprawdzali Tripout Optics i ich szkła, no to się okazało, że Blue Protectu nie ma w ogóle i to jest bardzo niebezpieczne. I w zasadzie to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że dobrnęliśmy co najmniej 20 minut. A tak na serio to chciałem omówić kompleksowo ten materiał. Długo się zbierałem, długo nie chciałem omawiać Alby, ponieważ jest to opinia troszkę w kontrze do tego, co się na naszym YouTubie mówi. W ogóle jest jakiś inny YouTube, co się Albie mówi? No chyba nie, chyba głównie na polskim YouTubie. Tak jak mówię, no dla mnie to są świetne szkła. Możliwość w momencie, gdy je troszeczkę skustomizowałem, to naprawdę mi pasują. No i zobaczymy, co tam będzie następne. Już mam pomysł na okulary innej firmy, żeby sobie skustomizować właśnie do jazdy na rowerze, ale zobaczymy, co przyszły rok przyniesie. Trzymajcie się i widzimy się gdzieś na trasie.